Te książki musisz przeczytać w październiku. I nie są to tylko książki o Bliskim Wschodzie. Ukarać bezkarnych Steve'a Crenshawa, czyli reportaż, który okazuje walkę o sprawiedliwość dla ofiar zbrodni wojennych. Hongkong, nieustająca walka o tożsamość, czyli historia miasta protestów i rewolucji. Zaleca się kolejnego kota, czyli kontynuacja jednej z moich ulubionych książek ever. Historia tajemniczej kliniki Kokoro, która dla swoich pacjentów, którzy przeżywają różne troski, różne problemy w życiu, oferuje pewną magiczną receptę, a tą receptą jest, a raczej są koty. Trzy pozycje o konflikcie izraelsko-palestyńskim. Laboratorium Palestyna, czyli książka, która okazuje, jak z cierpienia Palestyńczyków powstał dochodowy model eksportowy. Poranki w Dżaninie, czyli historia walki i przetrwania w czasach konfliktu izraelsko-palestyńskiego. Kiedyś wszyscy byliśmy tu ludźmi, czyli przerażający i poruszający reportaż Dalii Mikulskiej, która opisuje palestyńską perspektywę po ataku Hamasu na Izrael z siódmego października. V H S, przewińmy to jeszcze raz, czyli Pigaut i Przemek Corso wyruszają razem z nami do fascynujących lat dziewięćdziesiątych, kiedy to królowały wypożyczalnie kaset V H S i postacie takie jak na przykład Arnold Schwarzenegger. I na koniec Churyska, czyli historia Aube, która zmaga się z traumą algierskiej wojny o niepodległość i brutalnej czarnej dekady. A ty co przeczytasz w październiku?